Hej, cześć, witaj na kanale kuciovlog. Dzisiaj zaprezentuję kolejny film z Netflixa oczywiście. Film ten to oczywiście Seks dla opornych. Jest to film z 2012 roku. Trwa ponad półtorej godziny. I co? Co o tym filmie mogę powiedzieć, co mogę zdradzić, żeby nie robić jakiegoś szczególnego spoileru. Film się zaczyna oczywiście od sceny seksu i tego, że facet, bo oni nie są małżeństwem, w sensie aktorzy główni nie są małżeństwem, nie są przedstawieni jako małżeństwo. Facet wykonuje oczywiście stosunek z tą dziewczyną, która jest w scenie głównej na początku filmu i oczywiście dziewczyna usypia w trakcie stosunku. I w zasadzie od tego można by wyjść. Następnie oczywiście ma miejsce zerwanie związku ze strony tej dziewczyny. Po jakimś czasie po prostu stwierdziła, że nie chce być z nim dalej, ponieważ jest kiepski w łóżku. No i tak naprawdę to jest cała fabuła, czy też początek fabuły filmu. Potem jest kwestia wyjazdu wspólnego, który był zaplanowany, bo nasz bohater główny, ten nieudolny kochanek, po prostu jest księgowym, który ma benefity w firmie. Jest takim centusiem, można powiedzieć. Wszystko ma zawsze wyliczone, wszystko ma, na wszystko ma tabelki. Nawet kiedy właśnie ta dziewczyna oznajmiła mu, że zrywa z nim, powiedział, że to przeczyta jakieś podręczniki, jakieś encyklopedie, on się nauczy, on się poprawi, tylko żeby powiedziała mu, co dokładnie robi źle. No, naturalnie, jak to na początek filmu, żeby to kontynuować, ona się nie zgodziła, powiedziała, że sorry, ale przynajmniej przerwa musi być, koniec, kropka, jestem za młoda, chcę się wyszaleć, a nie spędzić czas i życie z tobą, który po prostu nawet dobrze nie umie się kochać. Ta sytuacja zapoczątkowała dalsze perypetie, głównie naszego kochanka nieudolnego, ponieważ on jednak pomimo tego, że dziewczyna z nim nie wyjechała, on wyjechał na wczasy, jak co roku zresztą.
Tam poznał stripteaserkę, której postawił jakieś snaki, przekąskę z automatu. I co? I oczywiście ta dziewczyna, ta stripteaserka odwzajemniła jego dobre intencje, karmę i zabrała go spod klubu, ponieważ został wyrzucony z klubu, bo się spił, bo chciał zrobić wrażenie na swojej byłej dziewczynie i chciał po prostu zrobić zdjęcie z dziewczyną takie, żeby po prostu była zazdrosna i żeby zadzwoniła do niego. Co oczywiście się nie udało, bo to było zgodne z fabułą i z oczekiwaniami, że coś takiego się nie udało. No i facet się spił po prostu. Został wyrzucony z klubu. Przed klubem został okradziony z rzeczy, bo był tak spity, że nie był w stanie się bronić. Stripteaserka oczywiście zabrała go do domu, przenocowała. Następnie zawarli układ, że ona po prostu go nauczy, jak to robić, w sensie jak się kochać, jak dogodzić kobiecie, a on jej pomoże ogarnąć finanse. Mieli na to 5 dni. Końcowo wyszło tak, że faktycznie księgowemu się udało wyprowadzić stripteaserkę na prostą, chociaż było trudno. Stripteaserka istotnie pomogła, nauczyła tego księgowego, nauczyła jak dogodzić kobiecie. Ba, nawet się udało, że kiedy wrócił księgowy do swojej byłej dziewczyny, to byli na miejscu swojego życia, gdzie chcieli wziąć ślub. Przy czym głosił przemowę, że no niestety ślubu nie będzie, ponieważ ta dziewczyna tak naprawdę nie chce go poślubić, po prostu zrobił coś, mając oczywiście na myśli ten stosunek, a dokładnie minetkę, którą zrobił po powrocie, że zrobił coś, czego wcześniej ta dziewczyna nie doświadczyła. I w zasadzie coś takiego zaważyło o tym, że zechciała wziąć z nim ślub. I po ich zejściu się, sama zresztą się oświadczyła, bo na początku filmu widzimy, że ona, w sensie on się chce jej oświadczać, bo czuje, że jest coś nie tak przed tym wyjazdem. Oświadcza się jej, ona odrzuca te zaręczyny i oczywiście mówi sorry, ale zrywamy. Przy czym po powrocie, kiedy już nasz księgowy nauczył się, dzięki stripteaserce i jej metodom nauczania, Wraca księgowy i jego była dziewczyna mu się oświadcza. W sensie pokazuje pierścionek na palcu, mówiąc, że tak, że wyjdzie za niego. Ostatecznie oczywiście do ślubu nie doszło. Były też inne poboczne perypetie, które są nieistotne dla fabuły i tytułu. Po prostu to były sceny, ujęcia, które były ważne dla filmu jako coś, co miało urozmaicić cały materiał, cały film. Natomiast co? Ostatecznie nasz księgowy pomógł naszej stripteaserce, wynajął lokal, rozwinął biznes cukierniczy, bo o takim marzyła właśnie ta stripteaserka. Rozwinął jej ten biznes, oni skończyli tą cukiernię, kawiarnię, coś w tym stylu, taki po prostu lokal gastronomiczny. No i razem zamieszkali. Scena kończy się dźwiękiem, a raczej dźwiękami stosunku, który tak naprawdę nie ma miejsca. Jest to pokazane jako coś, co toczy się w ich głowach, czy coś w tym stylu. I tyle. Czy to jest coś fajnego? Tak. Jest to bardzo otwarty film, w sensie w dobie, kiedy pomimo tego, że jesteśmy w czasach, kiedy nie ma tematów tabu, podobno. Tu otwarcie jest mowa o seksie, o tym, jak to robić, przede wszystkim jak dogodzić kobiecie. Nadal wiele podręczników, ani w szkole nie mówi się o tym. Czy to pomoże komuś? Nie wiem. Ale przynajmniej jest sporo zabawy. Sporo jest zabawy chociażby w trakcie tego szkolenia, tego księgowego przez tą stripteaserkę. Fajnie jest pokazane to, jak ona przeprowadza te lekcje świntuszenia, lekcje robienia minetki, w jaki sposób to robić. Później jest egzamin końcowy, czyli właśnie wspomniane wyświadczenie przyjemności swojej byłej dziewczynie. No i ciekawie to wygląda, w sensie ciekawie to zgrali. To jest coś, czego nie ma tak ogólnie dostępnego. Jest to fajne, bo tego nie ma. Było Sex Education, o którym mówiłem, równie świetne, chociaż Sex Education to jest takie typowo ścisłe, chociaż w luźnym tonie. Opowiada o tym, jak się przenoszą choroby weneryczne, jak działa penis, jak działa cipka, co to jest łechtaczka, co to jest lewatywa i tak dalej. Tutaj jest to bardziej taka komedia, coś, co po prostu ma rozerwać ludzi przed ekranem. Myślę, że to jest fajny film na taki właśnie wieczór romantyczny dla par. Niezależnie od tego, czy będą to oglądać dwie dziewczyny, czy dwóch chłopaków, czy po prostu chłopak z dziewczyną w większym gronie. Wydaje mi się, że będzie to film, w którym będziecie się dobrze bawić. Będziecie, bo nie wiem, w jakim gronie tak naprawdę będzie oglądany film. Polecam. No, polecam. Naprawdę polecam. Linki wszystkie do filmu, jak i zarówno do mojego bloga, gdzie napiszę to w formie wpisu na blogu. Pozostawię w opisie tego materiału, także zapraszam do czytania również, jeżeli bardziej wolisz lub jest Tobie wygodniej w danej chwili przeczytać, aniżeli oglądać. Zapraszam. No i tyle ode mnie. Do następnego vloga, czy też wpisu na blogu. Trzymaj się, cześć.